Budynek przy Jagiełły pięć, oznaczony u nas na planie jako C dwa. Mieszkanie C dwa A trzy, trzypokojowe, zrobione, gotowe do odbioru. Klatka schodowa. Na parterze są tylko dwa mieszkania i na piętrze też tylko dwa. Widok z klatki schodowej, to jest jedno mieszkanie, a tu jest nasze mieszkanie. Gotowe do odbioru. Na podłodze szeroki Classen. Po lewej pierwsza sypialnia. Tu jest wejście i po lewej stronie pierwsza sypialnia. Proszę, widok na zieleń. Sypialnia duża, wygodna, w kwadracie, więc łatwa do ustawienia. Wchodzi duże łóżko dwa na dwa. Dalej jest druga sypialnia, jeszcze większa. Może być główną sypialnią. To jest widok z okna. Po lewej stronie mamy łazienkę. Tutaj mamy zastosowany hiszpański gres, systemy Roca, ceramika Roca, meble Roca, bateria Grohe. Wszystko najwyższej jakości. System prysznicowy ma sto sześćdziesiąt centymetrów, szkło specjalny, fajny, z brodzikiem sto dwudziestocentymetrowym. Nie, on też ma sto sześćdziesiąt. Bateria Grohe, okno w łazience, wygodnie, przestronnie. Proszę. Wychodzimy z łazienki, mamy salon i po lewej stronie kuchnia. Tylko zamówić meble. Kuchnia wygodna, przestronna, duża. Spokojnie można w niej wstawić stół, krzesła. Duże okno z doświetleniem w stylu norweskim. Widok z kuchni. Proszę, to jest nasz balkon, salon i wyjdziemy na balkon. Balkon szerokości sto pięćdziesiąt centymetrów, prawie dziesięć metrów powierzchni. Tu jest okno z kuchni, a to jest widok z balkonu. Wszystkie okn-, okna są w strefie dziennej południowej. Każde mieszkanie słoneczne. Zapraszam.